Funkcja pełnomocnika jest o tyle istotna, że rzeczywiście koncentruje się na wybranym zagadnieniu, które ja diagnozuję jako ważny temat, który trzeba też traktować w mieście niejako poziomo, nie tylko w swoim wydziale, ale wskroś przez wszystkie wydziały, wszystkie jednostki, wszystkie miejsca, w których coś po prostu się dzieje. Mamy trójkę nowych pełnomocników. Pani pełnomocniczka do spraw równości Ewelina Pytel, pełnomocnik do spraw kultury Paweł Szczepanik i pełnomocnik do spraw NGO-sów Artur Buszek.
Pierwszym zadaniem jest stworzenie możliwie najpełniejszej, najbardziej miarodajnej mapy życia kulturalnego w Krakowie. Nie tylko tego miejskiego, nie tylko tego instytucjonalnego, ale i na tym nam z panem prezydentem niezwykle zależy, włączenie w tę mapę także wszystkich oddolnych twórców, twórczynie, osoby twórcze, organizacje pozarządowe i wreszcie próba być może zrównoważenia tego całego ekosystemu, próba wejścia instytucji z podmiotami oddolnymi w trwały dialog, we współpracę, po to, żebyśmy rzeczywiście mogli uchwycić to, jak w tym momencie wygląda krakowskie życie kulturalne, no i wreszcie w konsekwencji oczywiście je ulepszać.
Tych zadań już jest bardzo dużo. Przede wszystkim kontynuujemy jako Kraków te wszystkie dobre rzeczy, które już w poprzednich latach zainicjowała moja poprzedniczka Nina Gabryś, czyli wszelkie projekty przeciwko przemocy, wzmacniające kobiety. Już teraz przygotowujemy się do miesiąca krakowianek, następnie miesiąca równości, więc to wszystko nadal będzie trwało. Natomiast to, co jest bardzo pilne i w tej chwili się dzieje, to są sprawy związane z pewnymi zgłoszeniami pracowników do spraw mobbingu, związanymi z nieprawidłowościami właśnie zachowań przełożonych. W tej chwili te procedury ruszają, będą prowadzone szczegółowe badania. Oczywiście te sprawy są zazwyczaj bardzo skomplikowane, wielowątkowe, czasem trwały latami, wobec czego będzie to wymagało czasu, natomiast to jest ta sprawa najpilniejsza dla mnie.
Trzy konkretne kwestie, którymi chcę się zająć na początku, są to odpowiedzi na problemy zgłaszane przez organizacje pozarządowe. Jest to polityka lokalowa względem organizacji pozarządowych. Kolejna sprawa to standaryzacja współpracy w ramach Urzędu Miasta, w ramach wydziałów i jednostek miejskich. Chcemy wprowadzić takie jednolite standardy, aby organizacje pozarządowe, niezależnie do której komórki się zgłaszają, wiedziały, że ta ścieżka współpracy jest taka sama. Kolejna kwestia, niezwykle istotna, to komunikacja na linii miasto, organizacje, na linii również organizacje między sobą. Tutaj chcemy wspierać sieciowanie, profesjonalizację organizacji pozarządowych, aby zwiększyć efektywność współpracy.